Dobry wieczór Państwu. Chciałbym pogratulować tej drużynie Energii zwycięstwa. Zaczęli bardzo, bardzo mocno, nie potrafiliśmy się temu przeciwstawić i praktycznie pierwsza połowa ustawiła mecz, później staraliśmy się gonić, natomiast taki zespół jak Energa u siebie na pewno takiej przewagi nie wypuści. Później nam było bardzo ciężko to odrobić.
Dziękujemy. I Paweł Lończyk, prosimy o skomentowanie spotkania.
Gratulacje dla Czarnych. Bardzo dobry mecz z ich strony. Wiedzieliśmy, co nas tutaj czeka. Staraliśmy się na to przygotować, ale chyba nie wystarczyło. Nie potrafiliśmy, szczególnie w pierwszej połowie, odpowiedzieć na agresję Czarnych. Tak jak trener powiedział, pierwsza połowa ustawiła całe spotkanie. Na samym początku otworzyliśmy za dużo zawodników ze Słupska, którzy czuli się potem pewnie, mieli dużo pewności siebie i brali odpowiedzialność na swoje barki. A z dobrych rzeczy jest to, że nie poddaliśmy się, walczyliśmy do końca. Gdzieś ta druga połowa pokazała, że możemy walczyć, możemy grać agresywnie, ale musimy to robić przez 40 minut.
Dziękujemy i przechodzimy do pytań. Nie rozumiem, że nie.
Panie trenerze,
Nie.
taką szansą dla pana drużyny było wyeliminowanie jedynego centra Czarnych Mbodji. To nie bardzo się udał ten plan, jeśli taki był.
No był na pewno. Staraliśmy się dostarczać piłkę pod kosz bardzo często, czy to do Leona, czy do Urosza Nikolicia, natomiast no, Mbodi bronił na tyle dobrze i bez faulu, że utrzymał się w grze cały mecz.
Czekamy na kolejne pytania.
Ale Lucius taką formę miał też w okresie przygotowawczym, czy on dzisiaj może jakimś presji poddał się?
Ciężko mi powiedzieć na ten temat coś, bo w tym meczu jego największym problemem było to, że eliminowały go z jakiejkolwiek regularnej gry faule. Jak coś zaczął grać chwilę, złapał drugi, za chwilę złapał trzeci, czwarty i trzeba było go od razu ściągać. No, liczba jego minut 15 wskazuje na to, że no, nie mógł za dużo pograć, a mówię, to na pewno go wybijało z rytmu. Nie grał tak w meczach przedsezonowych, grał lepiej, dlatego podjęliśmy decyzję, żeby go zostawić. No teraz zagrał słabszy mecz, ale ja mówię, wygrywamy jako drużyna i przegrywamy jako drużyna, nie jako jednostki.
Dzień dobry. W końcu, w końcu!
Coś nowego. Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Ale to zmyłka.
Czekamy na więcej.
Yeah, w końcu. <clears throat> So, obviously very happy to come out with a win in the season opener, to play back here in Gryfia. I personally missed it. I had a great time, so don't know what much to say about the game. There were some good things, some quality things. Of course, many things to improve, but it's just the first game. I hope a lot of good moments to come.
Jest mi niezmiernie miło, jestem bardzo zadowolony, że mogłem wrócić w końcu do Państwa, do hali Gryf i mam z tym miejscem związane dużo miłych wspomnień. Bardzo się cieszę, że w końcu się zaczęło z powrotem. Co do samego meczu, co tu powiedzieć, na pewno były dobre momenty, były fragmenty, gdzie graliśmy bardzo dobrze, ale były również fragmenty naszej słabszej gry, które musimy na pewno jeszcze poprawić. Jest jeszcze nad czym popracować. Dziękuję bardzo.
I lider punktowy dzisiejszego spotkania, zdobywca 29 punktów Demonte Harper.
Few words about the game.
Oh, <clears throat> well, I think, like Donaldas said, the most important thing was just to come out and show good basketball for the fans, more importantly. I mean, I wasn't a part of what they did last season, but I heard a lot of great things and saw great things as well. So, we trying to keep getting better every single day and just keep improving and try to do the same thing or repeat what happened here last year.
Tak jak trener Donaldas powiedział, chcieliśmy wyjść i pokazać się naszym fanom z jak najlepszej strony. Nie byłem częścią tego sukcesu z zeszłego roku, ale dużo słyszałem o tym, więc chciałem jak najlepiej zagrać, żeby pokazać tą stronę, którą najlepiej potrafię. Na pewno musimy jeszcze bardzo dużo pracować każdego dnia, żeby stawać się coraz lepszymi. Myślę, że będzie nam to coraz lepiej wychodzić i na końcu sezonu będziemy grać tą koszykówkę, którą chcemy.
Dziękujemy za komentarze pomeczowe i czekamy na Państwa pytania.
Taki rezultat to ryzykowna gra wtedy, kiedy zawodnicy mieli 4 przewinienia Mbodji. To rozumiem, że czeka nas też w kolejnych spotkaniach niestety, na razie.
That risky play that with one center, especially when they have four fouls, it's gonna happen in next games or?
Well, we hope <clears throat> to improve our roster situation a little bit with some size players. Obviously, we cannot continue to play all season with one center, so we will look to improve this situation.
Na pewno staramy się poprawić tę sytuację. Rozglądamy się za centrem, który by mógł nam pomóc w naszej rotacji. Pewnym jest, że nie będziemy mogli grać z jednym centrem przez cały sezon i dlatego kontynuujemy nasze poszukiwania.
Mhm.
Pytanie do Demonte Harpera, bo pewnie myślał o debiucie, czy spodziewał się, że aż nieomal 30 punktów zdobędzie, co nie zawsze aż mu się też w karierze zdarzało.
For sure, you was thinking about the first game in the league, and have you been creating in your imagination that you will score almost 30 points? Because even in before in your career, not many often happen the scores like that.
It wasn't necessarily in my imagination. I'm a winner. So whatever it takes for me to win, Donaldas tell me what he wants me to do, I'm going to go out and do it. I have a freedom on this team to play my game and show my talent. So that's what I'm here to do. And at the end of the day, I'm going to play as hard as I can every single night and give it my all.
Tak to jest, że nie zastanawiam się zbytnio, nie fantazuję na temat mojej gry. Po prostu chcę wyjść i zagrać jak najlepiej potrafię, pokazać mój talent. Tutaj trenerzy mi dają możliwość kreowania, pokazywania się z jak najlepszej strony, najlepszych rzeczy, które potrafię. I mam nadzieję, że to będzie mi wychodzić jak najlepiej w trakcie sezonu i w kolejnych meczach i na pewno będę starał się grać jak z najlepszej strony, bo ja jestem zwycięzcą i wszystko to, co trzeba będzie zrobić, żeby odnieść zwycięstwo, będę robił to, co drużyna i trener będzie ode mnie oczekiwał.